Cześć, witajcie. Dzisiaj na kanale pompa do oleju na 12 V. Zobaczmy, co tutaj mamy. Taki cienki przewód. Pompa. Tutaj mamy włącznik i wyłącznik zabezpieczony. Wejście i wyjście. Przewód taki sprężynowy z krokodylkami plus, minus do akumulatora. Dodatkowo mamy gruby przewód. Myślę, że to jest przewód już wyjściowy, dlatego że on jest grubszy od tego przewodu, a ten przewód po prostu musimy włożyć tam, gdzie wkładamy bagnet do mierzenia poziomu oleju w samochodzie. I dwie opaski zaciskowe. Instrukcja obsługi jeszcze. Podłączmy na sucho, zobaczmy, jak to pracuje. Tutaj mamy zatyczki. To już wiemy, że tutaj mamy ssanie, a tutaj nam będzie wypływać olej z tej strony. No i mamy tutaj strzałki zresztą. Wejście i wyjście. No, instrukcja tutaj podaje też, że po użytkowaniu około 30 minut należy odstawić to urządzenie na 10 minut przerwy. Zakładamy opaskę. Jak widzimy, musimy posiadać śrubokręt płaski. No, po rozgrzaniu możemy przystąpić teraz do wypompowania tego oleju. Tutaj mam miarkę, którą należy usunąć. Ciekawe, czy ten przewód, ten wężyk, czy tutaj wejdzie w ogóle. Wężyki należy najpierw rozprostować, żeby nie było zagięć. To jest Seicento, a wchodzi elegancko. Mam nadzieję, że wyjdzie też. No, już tam jest opór. To chyba doszło do dna miski. Tyle tylko zostało, taki kawałek. Ten odpływowy podłączymy do jakiegoś zbiornika, a niech będzie taki przeźroczysty. Plus do plusa, minus do minusa. Silnik musi być wyłączony w tym czasie. No i sprawdzajmy, czy poleci ten olej.
No to będzie beka teraz. Oleju nie ma. Nie no, żartuję. Olej jest w silniku na pewno, bo jeszcze robiłem dolewkę, sprawdzałem, także olej jest. Tu weszedł cały ten przewód. No trochę to długo trwa. Ale wiem, że już tam dalej się nie da wsunąć tego. No to już musi być gdzieś zanurzony w oleju. Chyba że gdzieś tam ten przewód gdzieś się podwinął do góry. A trochę wysunę go.
Urządzenie działa, a nie robi jakiegoś podciśnienia dobrego. Nie wiem, czy to jest wina tego urządzenia, czy nie, bo tam nie widzę, co tam się dzieje, gdzie ta rurka tam poszła. No ale to zbyt długo trwa, żebym ja musiał czekać tyle i nic z tego nie ma. No nic, będę musiał nurkować pod auto, żeby wymienić olej. To zobaczmy teraz w innym miejscu, tam gdzie już będzie coś widoczne. No to wypompujemy olej z tylnego mostu. Dobra, uruchamiamy pompę. Tu mamy zbiornik.
No ten wężyk się prawie cały wypełnił. Jeszcze trochę brakuje, z pół metra może mniej w ogóle, żeby tutaj zaczęło pompować. Tą rurką trzeba po prostu tam celować, żeby było cały czas zanurzone w oleju. Powiem Wam szczerze, że to nie dla mnie. Po prostu odkręcam korek, wylewam olej i wymieniam, a nie. Jeszcze jeden eksperyment. W takim tempie to ja po prostu akumulator rozładuję cały. Dobra, daję mu ostatnią szansę. Tutaj mam 2-litrowy zbiornik oleju tam do pił.
Nic nie warte to jest. Powiem wam, że to jest nic nie warte. Taka zabawka. Teraz by pasowało to oddać z tym olejem. No dobra, nie polecam. 3 próby. Więcej się człowiek przy tym upaćka niż w ogóle coś zrobi. No a największym plusem wiecie co jest tego urządzenia? No zgadnijcie. No tutaj już ktoś mądrze pomyślał. Po prostu te zatyczki. O tak. Zatykamy.
Wkładamy do pudełeczka i po prostu niech sobie tutaj leży. Tu tam nam już nic nie wykapie. Także dziękuję bardzo. Odstawiamy na półkę i możemy być chociaż troszkę zadowoleni.